Ajajaj.
Kurde, przyjechał mnie, zabiłem jednego, a mnie...
Taking effective fire!
Okrutnik! Okrutnik! Znowu ty! Znowu będzie, że cheatujemy niby.
Okrutnik! Uspokój się w końcu!
Zajebiste te cheaty, Bartek, nowe, fajne są, dzięki.
Wesoła myszka.
Fajne, fajne, fajne te skrypty, zajebiste są.
Ja go nie słyszę w ogóle, okrutnika.
Dobre, dobre, dobre to, co zrobiłeś.
99% graczy jest zhakowany.
Zobacz tutaj pod teksturami, jak wchodzisz, nie? Wszystko widzisz.
Wszystko widzę, tak.
Bo inaczej by nie rozwalił, nie? Za dobry team tam.
To się nie ośmieszy.
Ale o co chodzi? Bo ja nie wiem o co chodzi. Ja jestem nowy.
Po pierwsze jesteś upośledzony, po drugie grasz cheaterem.
Karol.
O, <laughs> nie bądź taki niemiły, okrutniku. Nie bądź taki okrutny.
Normalny nie gra z typami z klanu Hak.
Ale okrutnik ewidentnie nie ma to tutaj do nas chyba farta.
Ale kto ci tak powiedział? Ale kto ci tak powiedział?
No on wie, on wszystko wie.
Posłuchaj, posłuchaj, my żadnego cheata nie mamy, naprawdę. Po prostu dużo gramy w tą grę, znamy ją dobrze, ale słuchaj, nigdy nie cheatowaliśmy.
Brzmisz przekonująco, brzmisz bardzo przekonująco.
No dziękuję.
Ty również.
Tylko masz irytujący głos.
Oj, no bardzo mi przykro, no nie mam na to wpływu, no widzisz. Ty za to masz taki kojący...
Patrz, ja go w ogóle nie słyszę.
Zamiast grać w gry, możesz iść poczytać książki i popracować nad dykcją.
A skąd wiesz, czy nie czytam? Skąd wiesz, czy nie czytam? Może skąd o tym wiesz? A może czytam więcej niż ty?
No nie, nie brzmisz. Ej, no,
A, no ty za to brzmisz, ty za to brzmisz, naprawdę. Obrażając ludzi, wyzywając.
Co mam ci powiedzieć?
Naprawdę brzmisz.
Niewieściały.
Elokwentny jesteś zajebiście.
W tym swoim...
Karol, co ci mam powiedzieć?
Ja ci powiem, bawimy się zajebiście, szczególnie jak spotykamy takich typów jak ty. Mamy ubaw popachy.
Jak się
Okrutnik,
no, opowiedz coś jeszcze, opowiedz, bawimy się świetnie.
A ja teraz rozmawiam, weź nie wpierdalać zdanie, człowieku.
Ale z kim rozmawiasz? Z kim rozmawiasz?
Do ciebie pieję.
No, ale
bierzemy tego drugiego? Bierzemy tego drugiego?
Mogę pomóc.
99% swojego klanu to są cheaterzy, jak się bawicie tam.
Jak chcesz,
Tak?
Zajebiście się bawimy. Bartek, bierzemy go?
Ja do ciebie pytam.
Yes, yes. Yes.
Panowie,
yes, yes.
Trójka gdzieś była, wiecie?
Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie. Powinien być jeszcze jeden trup, tak.